Patrz, o tak. Mogę Ci pokazać? Zacznę. O, no. Cześć, dzień dobry. Mamy 2 listopada, niedziela. Franek nam w piątek zagorączkował. Był też bardzo zestresowany, ponieważ został sam w przedszkolu, znaczy w swojej sali i aż się trząsł i nie wiemy, czy ta gorączka i wymioty, bo później jeszcze doszły wymioty, nie były ze stresu. Tutaj właśnie widać Franek ogląda bajkę z inhalacją, dlatego może być głośno. Ja zaczynam robić śniadanie. Ja jestem Marta, jestem mamą trzylatka i na moim kanale znajdziesz treści dotyczące macierzyństwa, bardzo dużo jedzenia, inspiracji kulinarnych, także zapraszam do oglądania i będzie mi niezmiernie miło, jak zostawisz lajka albo subskrypcję.
Koła.
Ja widzę bałwana bez nosa.
Tu.
Dobrze.
A czemu?
Bo różowy mu zabrał nosek, bo chce go zjeść.
A czemu?
Bo to marchewka.
Cześć, dzień dobry w sobotę. Jesteśmy po 2 dniach, kiedy Franek jest w domu, więc nasze mieszkanie wygląda tragicznie. No ja śmiałam się ostatnio, że cały czwartek sprzątałam i wieczorem w czwartek było gorzej niż rano. No ale taka jest codzienność z chorowitkiem. Więc tak, zaczynam na pewno sprzątanie i dzisiaj będzie taki typowy domowy dzień, bo muszę jeszcze pojechać do Lidla na jakieś zakupy. Po południu pojedziemy do moich rodziców, bo mama zaprosiła nas na kawę. Znaczy nie wiem, czy na kawę, po prostu mama nas zaprosiła. Także mam w planach najpierw zająć się, tutaj mam pełno naczyń w zlewie. Na szczęście mam tylko jeden garnek brudny, więc <laughs> chociaż tyle.
Więc tak, zabieram się do roboty. I ostatnio w Sinsayu zakupiłam takie metalowe półki, no to nie są półeczki. W każdym razie troszeczkę mi tutaj porządku tworzą. Tutaj mam na pieczywo, tutaj mam woreczki na pieczywo. A tutaj akurat orkisz ekspandowany wtrafił. Tu mam cebulę. I tutaj pewnie będą... O, coś się przesunęło. I tutaj pewnie będą jakieś inne warzywa. Może... No wiem, że ziemniaki i cebula nie powinny być razem, ale może ziemniaki, tylko wtedy cebula pójdzie na górę, ziemniaki na dół, bo z ziemniaków się sypie. I mam jeszcze jedną wolną, także nie wiem, na co to będzie, a tu mam po prostu pudełka plastikowe. Więc może to jakoś zlikwidujemy, ale to podało taki, no fakt, że ja po prostu tutaj było jeden taki pudełko z torebkami tymi plastikowymi, które robią po prostu bardzo duży bałagan, ale już to wygląda dużo estetyczniej, ładniej. Mam dzisiaj solo tripa do Primarka. Franuś miał taki kubeczek ze słomką z Bluey, z Primarka właśnie. Dostałam mgły mózgowej i wsadziłam go do zmywarki. On się skurczył, pozaokrąglał od spodu. No także zniszczyłam go po prostu, więc muszę jechać i go odkupić. Oprócz Primarka mam jeszcze w planach pójść do Tigera. Jeszcze kilka rzeczy do kalendarza adwentowego, może tam upoluję. Na pewno chcę drzwi elfa kupić, bo tam widziałam, że są. Bo w tym roku oprócz kalendarza adwentowego to jeszcze będzie elf. W zeszłym roku Franek był na to za mały. Ale w tym roku już wie, o co chodzi. Nie może się doczekać kalendarza adwentowego i właśnie mówi, że elf przyniósł kalendarz adwentowy i tak dalej. Więc pamięta już to, co było w zeszłym roku.
Nadszedł czas, żebyśmy zawiesili ramki w pokoju Frania. I mamy tutaj, poczekaj Franiu, ramkę z krokodylem,
Samochodami,
ramkę z samochodami, z pieskiem na hulajnodze
małpką jeszcze mami i ze balonem kotem.
i z... I tak.
I tak.
No. Pewnie, żebyś wybrał kupon. Murek zakłada aparat tlenowy. Właśnie wrzuciłam bułeczki na 15 minut do wyrośnięcia w piekarniku w 50 stopniach i później je upieczemy. Do tego będę ja miała łososia z awokado, Franiek tylko, bo łosoś jest wędzony, więc Franek jeszcze wędzonek nie podajemy mu. Co prawda jest już po trzecim roku życia, więc chyba można by powoli. Musiałabym to wyczytać. Łososia wędzonego mam, do tego pyszne, świeżutkie bułeczki i jeszcze zrobię nam jajecznicę z 2 jajek. I tam dodam trochę szczypiorku, bo mam. Więc śniadanko będzie dzisiaj takie. W międzyczasie wezmę tutaj, ogarnę po tych bułeczkach i zacznę robić karkówkę, bo dzisiaj na obiad robimy karkówkę. To będzie karkówka po prostu z keczupem i z cebulką. Po śniadaniu idziemy na dwór i będziemy zaczepiać te takie świetne sikorki szaleją. Franek ma bardzo duży fan z tego, że karmimy ptaki. Zbiłam swoją ulubioną szklankę do kawy. Po prostu postawiłam i Jestem głodna, okej? Bo ty nie zjadłeś do końca śniadanka. I szybko drugie śniadanko zrobiliśmy. Mamy tu jogurt naturalny, morele niesiarkowane i oto kulki. Karkówka. You're vlogging. No to czytaj, ciocia. A ewentualnie jakbym znalazła pomysł na ten piekarnik, to ten piekarnik byłby szafkę do 1500.
Zmienić do biegania.
Tu bym zrobiła tą szafkę z piekarnikiem, nie?
Biki, biki.
No ale to wtedy stół tutaj jakiś okrągły. No ale ewentualnie się mówiła. Podoba ten kolor do sypialni. Ale to wiesz, koszty robią.
Tu będzie kupa.
Nagrywamy ciebie, będziemy... Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj w mieszkaniu u mojej cudownej siostrzyczki, która chce sobie zrobić przytulny szałwiowy kuchnię szałwiową. To jest dinozaur?
To jest lis.
Lis? No w sumie podobne. Czekaj, to trochę poprawimy mu ten ogon. Taki zrobimy bardziej...
Chcę ci zmienić ogon.
I zrób mu kły.
O, dobra. Ale to roślinożerny jest dinozaur.
Nie, kły na karku.
A.
Na końcu.
No i od razu lepiej.
I strasz mnie.
Dinozaurowo. Straszyć dinozaurem?
Nie. Tak. Tak.
Poczekaj, Franiu.
Pan kabineje. Ku. I co mają dziadek?
Spoiler z tyłu. Nad kołem.
Spoiler ma, tak widzę.
Z tyłu taką kreseczkę nad kołem. No, pięknie. No właśnie tak wygląda. Piękna to twoja formuła. Super.
Jedna piłka.
No.
Dwa są. Twoje owieczki.
To jeszcze nie ma owieczek. Taki jak
Fajny. Na zakładkę.
kopertowy. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!